Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj zainstalujemy sobie na wersję Minecraft jeden siedem dwa moda, który się nazywa Extended Workbench i doda nam możliwość tworzenia narzędzi lepszych i mocniejszych i dłużej takich wytrzymalszych. Ok, co trzeba zrobić? Trzeba pobrać tego moda z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie w w w kropka aniapg kropka p l znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty i możecie sobie tę listę filtrować, na przykład według wersji Minecraft, albo według sześciu kategorii, albo alfabet-, alfabetycznie. I po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na w w w kropka aniapg kropka p l. A teraz sobie pobierzemy pliki i taki plik właśnie pobieramy z takiej strony i oczywiście link będzie w opisie do filmiku. No i po wejściu na tę stronę zjeżdżamy sobie w dół, jedziemy, jedziemy i tutaj zaraz na samym początku mamy beta version jeden siedem dwa. Klikamy tutaj show i tu mamy download. I tutaj jak klikniemy, to stąd właśnie pobieramy z tego malutkiego downloadziku. A jeżeli pojedziemy sobie niżej, no to tutaj jest, y, filmik przedstawiający moda. Tutaj jest pokazane właśnie, że jest większy crafting, większy stół do craftingu. Y, tyle jest miejsca w craftowaniu i tutaj są pokazane właśnie, jak to się craftuje i jakie z tego wychodzą narzędzia i że, że jest, y, że na przykład, y, y, działają sto procent szybciej i tam sto procent więcej, y, obrażeń dają i czegoś tam jeszcze. I tutaj są właśnie też craftowanie, y, zbroi, która też jest bardziej wytrzymalsza. I co tu jest jeszcze? No tam sobie jeszcze popatrzycie. W każdym bądź razie y, zrobimy sobie na pewno jakiś taki, y, kilofik, żeby zobaczyć, jak działa. Ok, przypominam tutaj właśnie, jak jest to. Klikamy Show i tu jest download. Jak mamy pobrane, możemy zainstalować. I do zainstalowania oprócz tego pliku, który pobraliśmy, są potrzebne minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję jeden siedem dwa. Jeżeli nie macie zainstalowanego Forge'a na wersję jeden siedem dwa, to filmik Pomocne Tuty sto osiemdziesiąt dziewięć Wam w tym pomoże. A jeżeli macie wersję non premium, to, y, skąd wziąć launcher, launcher non premium, jak go zainstalować, jeżeli jeszcze nie macie, dowiecie się w filmiku Pomocne Tuty sto siedemdziesiąt sześć. I potem wróćcie do filmiku sto osiemdziesiąt dziewięć i sobie zainstalujcie Forge'a na wersji jeden siedem dwa.
I uwaga, w tym filmiku sto osiemdziesiątym dziewiątym ja instaluję Forge'a z końcówką dziewięćset sześćdziesiąt osiem, ale Wy teraz pobierzcie i zainstalujcie tak samo jak pokazuję w tym filmiku wersję rekomendowaną, bo już jest. Już jest wersja rekomendowana i ma numerek końcówki tysiąc dwadzieścia cztery i właśnie na, ten, na tę wersję rekomendowaną będę instalować Extended Workbench. No i ostatnia rzecz została do zrobienia przed zainstalowaniem. Otóż wchodzimy do folderu appdata przez roaming, znajdujemy folder kropka minecraft, który tam jest, bo stworzyliśmy go chociażby przy instalowaniu właśnie Forge'a i na jeden siedem dwa i ten folder kropka minecraft kopiujemy sobie gdzieś, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się nie udała instalacja tego moda. No i teraz instalujemy. Otóż wchodzimy do folderu kropka minecraft, wchodzimy do folderu mods i tutaj przerzucamy Extended Workbench do folderu mods. I jest tutaj. Zamykamy, jest zainstalowane. Wchodzimy do Minecrafta, żeby zobaczyć, jak to działa, czy to działa, czy się nic nie crashuje i tak dalej, i tak dalej. Mam Forge'a z końcówką tysiąc dwadzieścia cztery. Klikam play i czekamy, aż się otworzy. I czekamy, i czekamy. No. Pokaż się, pokaż się. No dobrze, już, o proszę. No i mamy, wchodzimy do mods i szukamy Extended Workbench. Jest gotowe, tryb jednoosobowy i gramy w wybranym świecie. No i mamy nasz świat, nasze jeziorko w kształcie serduszka. I co? I mamy tutaj tak, w ekwipunku, w łapce mam te, w tej chwili siekierę i mam kilof. Jak widzicie, on jest na sto trzydzieści dwa uderzenia i teraz jeszcze ma plus trzy obrażenia. No a ten mod, jak wiecie, dodaje większe i lepsze, y, narzędzia. Także jak ten ma plus trzy obrażenia, to tutaj jest taki sam kilof stone'owy, kamienny, stone'owy i on ma już cztery i pół obraż-, obrażenia daje. Jak widzicie, jest dłuższy. Zaraz takiego sobie zrobimy. Mam już przygotowane troszeczkę rzeczy. O, mam tutaj dwa workbenche.
I jak się postawi jeden obok drugiego, to jak widzicie się złączyły, mają jedną, yy, no jeden obrazek. I teraz jak się kliknie prawym na to, no to mają tutaj właśnie taki długi, yy, taką długą, tyle, tak dużo miejsca do konstruowania. No i teraz wsadzamy tutaj sobie raz, dwa, trzy, cztery, cztery deski, nie patyki i bruk w ten sposób i mamy zrobiony właśnie taki kilof. Jak widzicie, jest dłuższy od tego i ma cztery i pół obrażenia, a ten ma trzy obrażenia. No i teraz sobie weźmiemy, jeszcze raz przypomnę, że ten jest w lewym górnym narożniku, macie, że jest na sto trzydzieści dwa obraż-, uderzenia, a ten z kolei nowy jest na dwieście sześćdziesiąt trzy. Także jak widzicie, jest różnica. Można sobie więcej powydobywać tegoż kamienia na przykład. No i tutaj jak pukamy, to je ileś to czasu zajęło i tutaj w zasadzie tyle samo, więc czasowo to się nie różni, tylko właśnie ilościowo, chociaż powinno się różnić, bo, bo, bo ma jednak więcej obrażeń zadaje, ale nieodczuwalnie jakoś tak. No ale jak widzicie, można to dłużej sobie kopać, bo ten już się skończy za sto dwadzieścia siedem klocków, a ten dopiero za dwieście pięćdziesiąt osiem. Także jest to przydatne. No i oczywiście można tam też robić zbroje i inne rzeczy, mieczyki. Mieczyki na przykład. Mieczyk, taki mieczyk, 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 tu jest mieczyk na przykład. Diamentowy mieczyk ma plus jedenaście obrażeń, a normalny diamentowy mieczyk ma plus siedem obrażeń. No to jest też różnica. I taki mieczyk jest na tysiąc pięćset sześćdziesiąt dwa uderzenia, a ten na dwa tysiące trzysta czterdzieści dwa. No więc spokojnie można sobie iść i zabijać kurczaki czy coś tam innego. Ok, no to w takim razie, jak widzicie, mod działa. Tam sobie te receptury musicie znaleźć w, na tej stronie, z której pobieraliśmy moda. A ja w takim razie kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Yy, oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg kropka pl, wchodźcie na mojego nowego bloga, no i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. To tymczasem pa pa!